Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj przyjrzyjmy się temu, jak wygląda krajobraz po bitwie. Czyli zobaczymy, jak zmieniła się sytuacja na Hydrze po zmianach, które zostały wprowadzone już prawie tydzień temu. Troszkę czasu minęło. Miałem okazję pograć troszkę też na moich kontach i pooglądać różne filmy, zobaczyć sobie testy różnych czempionów, poczekać, aż spłyną wyniki, które obecnie są robione na Hydrze i możemy sobie podsumować, jak to wszystko wygląda. No więc generalnie co się zmieniło? Otóż w tym momencie na Hydrze no przede wszystkim obcięli ilość turn, limit tur o 500. Było 1500, mamy teraz 1000, co generalnie uważam jest dobrą zmianą. No ale generalnie całe te zmiany miały zniwelować gigantyczną przewagę, nad jaką miały teamy z Trundą, również teamy z Wixwellem, nad całą resztą graczy, którzy nie mieli takich teamów. Więc to był cel numer jeden, więc przyjrzyjmy się, czy udało się to zrealizować. No więc może zacznijmy od Wixwella. Jak widzicie, tutaj to jest Nightmare, tak. Czy widzimy jakichś Wixwellów gdzieś? Nigdzie. Nigdzie nie widzę Wixwella, a to dlatego, że wprowadzono limit, jaki może mieć shield. To jest 1 000 000 punktów. Wcześniej tego limitu nie było, co sprawiło, że Team Wixwell Janika nie ma jakiegokolwiek sensu. On zadaje teraz dużo, dużo, gigantycznie mniejsze obrażenia. Więc niestety, ale no Plarium ma tą tendencję, że jak wprowadza jakieś zmiany, to ma dwie opcje. Albo robi zmiany niewystarczające i nie rozwiązuje problemu, albo odpala tutaj wersję atomową i równa z ziemią teamy, czy no, teamy czempionów, których chce zmieniać. No i w przypadku Wixwella Janiki właśnie odpalili tutaj opcję atomową i ten team w ogóle przestał istnieć przez właśnie wprowadzenie limitu tego shieldów. No i obiecywali, namówili też, aj nie wpłynie to wcale na clan bossa, ale będziemy monitorować sytuację. Jak tutaj coś nie będzie działać, to możemy ten limit jeszcze pod nim manipulować. No ja wrzuciłem tutaj na mój kanał w sekcji społecznościowej ankietę z zapytaniem do osób, które takiego teamu używają, czy ciągle możecie robić na jeden klucz, ponieważ ewidentnie te zmiany mocno wpłynęły na clan bossa. Spójrzmy sobie na Nightmare, na Ultra Nightmare, na mój team. Gdzie ja tutaj jestem? Tutaj.
Jak widać, używam właśnie takiego teamu. Wcześniej, przed nerfem, ten team robił jakieś 550 milionów na Ultra Nightmare. Obecnie robi 109 i to 190 to jest dobry klucz, bo widziałem około 150 też zdarzało się. Ten team już nie dojeżdża do końca limitu tur. Gdybym, bo nie mam tutaj nikogo, kto ma shield set, więc gdybym wprowadził shield set u kogoś, prawdopodobnie ten wynik byłby jeszcze lepszy. No, dla mnie nie stanowi to problem. Ja i tak robię na jeden klucz. Czy zrobię 550, 190 milionów, tą najwyższą nagrodę mam. Ale ja mam dobry team, tak? Mamy dużo graczy, którzy mieli no, niezbyt dobre teamy i w tym momencie taka zmiana tego mogło ich zaboleć. No i w ankiecie się okazało, że na szczęście nie było tam chyba 4% tylko osób odpowiedział, że robili na jeden klucz, teraz już nie robią, więc jest to niewiele, ale ciągle takie osoby są, a no miało czegoś takiego nie być, więc mam nadzieję, że jakoś to zaadresują, żeby ten limit zwiększyć, żeby jednak te osoby, które już nie mogą robić na jeden klucz, żeby znowu mogły to robić. No więc no niestety zmiany dotyczące, no nie uderzyli bezpośrednio w Wixwella, jego skillów nie zmienili, no ale wprowadzili zmiany, które miały na niego wpływ. Kolejną rzeczą, jaką zmienili, to jest Serpent's Will. Wcześniej, chociaż nie, najpierw przejdźmy jeszcze do Tauntu, bo to się wiąże z tym poprzednim teamem jeszcze. Zmienili Taunt, w tym momencie Taunt już nie chroni przed pożarciem. Niestety uderzyli tutaj wszystkie permataunt teamy, czyli teamy, które korzystały z tego, że cały czas ten taunt był, przez co nikt nie był pożerany. Niepotrzebnie moim zdaniem, ponieważ ok, Wixwell Janika z tego też korzystał, ale już ta pierwsza zmiana te teamy rozłożyła, więc nie było powodu, żeby wprowadzać kolejne zmiany, jeśli chodzi o mechanikę taunt. Zwłaszcza że potwierdzali jakiś czas temu, że to działa tak, jak zamierzali i jest ok. No inne teamy, które korzystały z tej mechaniki, to nie były jakieś teamy, które robiły gigantyczne obrażenia, bo tam no, trzeba było mieć dużo czempionów, które sprawiają, że ten taunt cały czas jest, więc było mniej miejsca na nukerów. W związku z tym te obrażenia nie były jakieś gigantyczne. Nie wiem, to było po 300-400 milionów, więc nic jakiegoś wielkiego. Więc nie wiem, dlaczego trzeba było to, po co było to w ogóle zmieniać. No niestety zmienili, teraz te teamy już nie działają. Swoją drogą jest bug, bo z tego co pamiętam, to taunt w tym momencie powinien działać tak, że Mark of Hydra, tak, czyli ten znak, informacja o którym który czempion zostanie pożarty, powinna iść na czempiona stąd.
Ale tam jest bug, to nie działa w tym momencie prawidłowo, więc wprowadzili zmiany, źle przetestowali, nie działa to w tym momencie dobrze. Idziemy dalej. Serpent's Will, czyli buff, który Hydra dostaje po tym, jak się odradza. Wcześniej zmniejszał obrażenia o 75%, ale to nie było wystarczające, Trunda sobie z tym radziła, wrzucało się heksa, uderzało porządnie i takie głowy leciały od razu. Więc teraz to jest redukcja obrażeń o 100%, czyli takiej głowie nie możemy zadawać obrażeń. No i Plarium oczywiście od razu się pojawiły głosy, no że przecież co, jeżeli będziemy mieć cztery głowy z tym buffem i nie będziemy w stanie zadawać obrażeń. Oni powiedzieli, nie martwcie się, jeżeli dwie głowy się odradzają naraz, to tylko jedna to będzie miała, więc nie ma problemu. To będzie ekstremalnie rzadka sytuacja, gdzie coś takiego będzie miało miejsce. Przypomnę, że jeżeli dwie głowy naraz się odradzają, jeżeli wszystkie cztery głowy są obcięte, to wtedy kiedy pierwsza się odradza z tych czterech, to od razu odradza się też druga. I no niestety, ponownie źle to przetestowali i mamy wiele sytuacji, ludzie już dużo screenshotów się pojawiło, gdzie wszystkie cztery głowy mają permatont, sorry, mają Serpent's Will i nie jesteśmy w stanie zadawać obrażeń, ale nawet jeżeli to są trzy głowy, to to jest gigantyczne, co mi się już wielokrotnie zdarzyło, jak ja jechałem, czterech nie miałem, ale trzy jak najbardziej i to jest gigantyczna redukcja obrażeń, jakie możemy wbijać, tak? A trzeba pamiętać, że do tego mamy 1/3 mniej czasu, bo obcięli nam tury. No więc tutaj znowu złe testy, no i niestety kolejna rzecz, która obniża nam obrażenia. Do tego dochodzi złe AI, ponieważ czempioni na auto potrafią atakować właśnie te głowy, którym nie można zadawać obrażeń. No oni już to zauważyli, powiedzieli, że będą to zmieniać. Dodatkowo nie wiem, czy to jest przy wszystkich czempionach, którzy mają Ally Attack, czy tylko Lady Mikage, bo wiem, że na pewno ludzie raportowali, że Lady Mikage tutaj na Ally Attack nie wybiera głowy, która pożarła czempiona, co też no, nie powinno się zdarzać, więc to jest kolejny bug do koszyczka. No i co dalej wprowadziły te zmiany? Otóż no, mi się wydaje, że generalnie Hydra była projektowana jako boss, którego trzeba robić ręcznie, którego na auto obrażenia będą dużo mniejsze. I te zmiany, które oni w tym momencie wprowadzili, jeszcze bardziej wprowadzają nacisk na to, żeby grać ręcznie, jeżeli chcemy mieć większe obrażenia. No, wielu graczy tego nie lubi, już wiele było teamów, które robiły automatycznie, w tym ja takie miałem. No i teraz no, nie jest już tak łatwo. Przez to złe AI, przez to, w którym trzeba dobrze wybierać głowy, które będziemy atakować, bo na przykład głowa obcięta jest Obcięta głowa jest, wiemy, teraz ma HP i już prawie zbiliśmy to HP do zera i ona się wtedy od razu odradza. No więc jeżeli nasz champion na przykład, który wrzuca Provoke, nie ma tego Provoke'u gotowego, no to takiej głowy niekoniecznie chcemy, nie chcemy dobijać takiej głowy, żeby się, bo jeszcze się odrodził głowa Head of Decay, a my nie będziemy mieć Provoke gotowego i wyczyści z debuffów wszystkie głowy. Albo przyjdzie głowa, która wrzuca Poison Cloud, a my nie mamy block buffs, block debuffs, nie, block buffs i wrzuca na wszystkich Poison Cloud. Także na takie rzeczy trzeba w tym momencie mocno zwracać uwagę. No a nie da się tego robić, jeżeli gramy na auto. Dodatkowo tutaj niektórzy ludzie zwracają uwagę, że Decrease Speed w tym momencie nie jest w ogóle pożądany, no bo wrzucając Decrease Speed przez dłuższy czas głowy, które mają Serpent's Will, tak będą zanim się ruszą, minie więcej czasu, więc mamy większy czas, w którym nie możemy zadawać obrażeń. No teraz też pojawiają się już pomysły takie, żeby wykorzystać taktykę Ally Attack plus czempioni, którzy mają bardzo mocne uderzenia na A1 i celujemy w tym momencie, wybieramy głowę, która zaraz jest obcięta i zaraz już prawie HP nie ma. No i wtedy uderzamy ally atakiem, albo tu jest Tiox wykorzystywany, ponieważ Tiox na swoim A1 sprawia, że dołącza do niego drugi czempion, który ma najwyższy crit damage. No i wtedy będzie taką głowę, która prawie już się odrodziła, uderzamy i zadajemy maksymalne obrażenia. Dlaczego ma być prawie HP już zejść? Dlatego, że możemy zadawać, że wliczają się nadmiarowe obrażenia, czyli zostało na przykład 100 tysięcy HP takiej obciętej głowie, a jeżeli my ją zaatakujemy za 300 tysięcy obrażeń, to nie liczy się tylko 100 tysięcy, ale liczy się też to nadmiarowe, czyli całe 300 tysięcy do naszego wyniku się dolicza. No więc czy tutaj jakieś, o, tutaj widzimy Creation używa Theoxa i jeszcze mamy tutaj Mikage, więc tego typu teamy się pojawiają. Do łask są przywracani czempioni z max HP, uderzeniami max HP. Akrizja i Mariusz są tutaj bardzo dobrze, bardzo fajne obrażenia nabijają. No i na koniec przejdźmy, może do, znaczy może nie, jeszcze nie na koniec. No i zobaczmy sobie teraz, pomyślmy sobie o tym, jak te wszystkie zmiany, tak obcięcie tur, Serpent's Will, to, że nastawienie na manualne i tak dalej, i tak dalej, jak wpłynęło to na obecne wyniki. Ja Wam pokażę może, zarejestrowałem sobie mój team, którym do tej pory walczyłem. To jest team, którym grałem na auto i on robił jakieś 300 do 320 milionów na auto. To jest Ultra Nightmare.
Czekajcie, zniknął mi team. Ok, team jest pokazany, więc to jest mój team, który robił, jak mówię, 300-320 milionów na auto, na Nightmare. I tak sobie działamy. Zobaczmy sobie po 3 minutach dopiero 9 milionów. 12 minut 48, zbliżamy się do 50 milionów. 21 minut, dopiero 79, a jesteśmy już w połowie walki, ponad połowę walki. Tutaj ok, tutaj już w tym momencie zaraz 111 milionów, 112, 113 milionów. Już wskoczyła informacja, że zbliżam się do limitu tur. 113. No i zbliżamy się już do końcówki. O, akurat trafiłem koniec, tak, już prawie jest koniec. Widać, że trzech ostatnich czempionów jeszcze jest na polu walki. Tutaj mamy Szamaela, który zginął, ale widać, że dwóch zostało pożartych. Nie było, ten team dochodził do limitu tur, nikt nie był pożerany. Walka się kończyła dlatego, że się kończył limit tur. W tym momencie widzimy, no tak, bo jeszcze jest kolejna zmiana, o której nie wspomniałem. W tym momencie za każdym razem, jak już dochodzimy do tego, że pożarcie ma, ten Mark of Hydra ma dwie tury, to za każdym kolejnym razem przy pożarciu ten pasek zielony zwiększa się dwa razy, tak? Także najpierw jest normalny, za drugim razem, kiedy jesteśmy pożarci, jest dwa razy większy i coraz bardziej się zwiększa, więc trudniej nam też uwalniać czempionów. Także ten team, mimo że poprzednim razem nie miał żadnych problemów, tym razem dwóch zostało pożartych. O, patrzcie już, jak wielki jest ten pasek, który trzeba zbić, żeby uwolnić czempiona. No tutaj akurat się nie udało, walka się już skończyła. 130, niecałe 140 milionów, także ponad 50% mniej ten team zrobił obrażeń na auto niż poprzednio. Także to musi być strasznie demoralizujące dla graczy, którzy udało im się zrobić na przykład Nightmare na jeden klucz. Ja sobie wyobrażam, w jakiej sytuacji bym był, jak bym w końcu zrobił sobie team, którym robię Nightmare na jeden klucz. Włożyłem to dużo wysiłku, poprzebierałem czempionów, w końcu doszedłem. Robię Nightmare na jeden klucz i nagle przychodzi Plarium, obcina mi o połowę, robię, nie wiem, 17-18 milionów nagle. Jak to musi być irytujące, jak zniechęcające do tego, żeby się dalej starać, żeby zwiększać swoje obrażenia. No więc tak to w tym momencie takie są wyniki. O jakieś 50% nam obcięli obrażenia. Poza Wixwellem tamten team został zrównany z ziemią, tam jest jeszcze gorzej. No a teraz przejdźmy już do tego, czy Co zrobili z Trundą? Jak wygląda Trunda po zmianach? I tutaj znowu może włączę Wam coś. Tak, to jest filmik na Bronco Raid Shadow Legends. Świetny gracz, świetne ma poradniki. I on zaraz po tym, jak się zmieniła Hydra, sprawdził team z Trundą. Jak widzicie, tutaj już mamy dużo, 1 300 milionów obrażeń. Tak to wygląda. No i teraz zobaczcie sobie, zwróćcie, mamy 1 356 milionów i on zaraz odpali, mam 4 obcięte głowy, odpali A2 Trundy. No i zobaczcie, wyłączę głos.
Kind of looks amazing.
200, prawie 210 milionów obrażeń zrobił. Jednym uderzeniem, jednym użyciem A2 Trundy. On zrobił dużo więcej tym jednym uderzeniem niż ja zrobiłem całym moim teamem na Nightmare. To jest Nightmare na auto. Także no niestety Trunda no ciągle jest mocarna. Wam pokażę teraz, jakie są rekordy obecnie. Jakie są rekordy z nową Trundą. To jest obecnie zarejestrowany najlepszy wynik. Zrobił 3, prawie 4 miliardy obrażeń. Trunda to jest niezbyt wyraźne, ale zrobiła 3 miliardy 584 miliony obrażeń. To jest, przejdźmy dalej, to jest kolejny wynik, kolejny team z Trundą, 2 miliardy 600. To jest drugi, obecnie drugi najlepszy. 3,6 miliarda obrażeń nabiły teamy z Trundą. Także przejdźmy do tego najlepszego. Tak to obecnie wygląda. Więc Plarium miało to, co miało zrobić, to sprowadzić teamy z Wixwellem, teamy z Trundą. Nie miało ich zniszczyć absolutnie, tak jak to byli z Wixwellem. Oni mieli ich sprowadzić do poziomu, w którym to są ciągle bardzo dobre teamy, ale można z nimi nawiązać rywalizację. Więc w jednym przypadku odpalili opcję atomową, w drugim przypadku mimo nerfu Trundy, to Trunda ciągle ma gigantyczną przewagę. Dla porównania, obecnie rekordowy team po zmianach bez Trundy zrobi niecałe miliard 500 milionów. Niecały miliard 500 milionów. Więc to jest różnica ciągle, jaką mamy między Trundą a pozostałymi najlepszymi teamami. Taki ten najlepszy to chyba tam jest podwójny Tiox.
A nie, Ieyasu, tam chyba jest Ieyasu, potem są z Tioxem teamy, więc przeliczając, i to wszystko na Nightmare, mówimy o Nightmare, więc przeliczając to na punktację, najlepszy team nie z Trandą robi 6 miliardów punktów, najlepszy z Trandą 16 miliardów punktów, <laughs> więc zmiany, które oni wprowadzili, uderzyły w przeciętnego gracza, a ci, którzy nadużywali, tak, tutaj nadużywali tych teamów z Trandą, wykorzystywali to, są ciągle z uśmiechem na twarzy, mogą robić gigantyczne obrażenia i jeżeli nie ma się teamu z Trandą, to ciągle nie można z nimi rywalizować. Więc Tranda ciągle jest OP. Tą przepaść troszkę zmniejszyli, trochę zmniejszyli, ale ona ciągle jest niezasypana. No i teraz, nawiązując do mojego prowokacyjnego miniaturki na tym filmie, w którym napisałem, żeby nie ruszali Trandy. Więc pewnie się dziwicie, co miałem na myśli, tworząc taką miniaturkę. Więc w tym momencie mój apel do Plarium. Plarium, jeżeli ktoś z Was to ogląda, to ja Was bardzo proszę, zostawcie to. Nie ruszajcie Trandy. My pogodzimy się już, przeżyjemy to, że nie można rywalizować na wyższym poziomie, jeżeli nie ma się teamu z Trandą. To jest zdecydowanie lepsza sytuacja niż to, co zrobiliście właśnie przed chwilą, co niecały tydzień zrobiliście, bo ewidentnie chyba nie rozumiecie, na czym polega problem z Trandą, przez co wprowadzacie zmiany, które tak naprawdę uderzają w przeciętnego gracza. Bo tej rzeszy graczy zaszkodziliście najbardziej. Ci, którzy, jak tutaj widać, ci, którzy mają Trandę, ciągle są zadowoleni, oni ciągle będą robić gigantyczne wyniki, ale utrudniliście życie całej reszcie, więc ja naprawdę się boję, co zrobicie, co się stanie, jeżeli wy dalej będziecie próbować zmieniać Trandę. Także proszę, nie ruszajcie jej, zostawcie ją tak jak jest, niech tak będzie, nie utrudniajcie życia przeciętnemu graczowi, już wystarczająco mocno to zrobiliście. Także tym apelem chciałem zakończyć mój film. Dajcie znać, jakie wyniki wy teraz robicie na Hydrze, a ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!